Siemanko, ja jestem Bartek, dzisiaj nagramy sobie Minecrafta. Niezwykłego, bo mam tekstury włączone, jak widzicie. Przed chwilą właśnie zacząłem i w ogóle patrzcie, jak to wygląda. To jest Enderman, nie chcę na niego patrzeć, bo mnie zabije. O kurde, chowam się. Dobra, najlepszy z tego jest piecyk. Skrzynka. I nie wiem, dlaczego kwiaty to jest co. Pokażę wam, jak one wyglądają. Oczywiście gram na padzie. I tak wyglądają te kwiaty. Są dziwne. Więc no, tak będzie wyglądać nowa seria, która będzie trwała nie wiem ile. Ale zacznę nagrywać takiego Minecrafta na przykład nie wiem kiedy. Jak zasubskrybujecie kanał z dzwoneczkiem, to będziecie wiedzieć, kiedy będzie nagrany kolejny odcinek z Minecrafta. A na pewno go lubicie. Z takimi teksturami. Że będę musiał teraz coś zjeść. O nie. Tylko biegnę coś zjeść. Przepalamy to, to. Fajnie jest węgiel w ogóle. Jak to się fajnie robi. Heh. Fajne. O, tego nie zauważyłem w ogóle. Dziwne. Powinienem zauważyć, ale nie zauważyłem. Eee. Potwory. O, woda. Dobra, nic nie widziałem tam żadnego potwora. Czemu te pochodnie są takie dziwne w ogóle? Białe. Z białego patyka jakiegoś. Kilof też w ogóle fajnie wygląda. I nie wiem, czemu kopię teraz na trzy kratki. Ale zawsze jest się kopać jak najwięcej. O nie, kończy mi się kilof. Patrzcie, gram na padzie. Dziwna muzyczka leci. Straszna.
Co to? Czemu to było tak popękane? To było tak cały czas. To było tak pęknięte. O nie! Najgorsza rzecz. Sobie będę mieć łóżko. Jak będę w ogóle mieć. To też nie wiedziałem, co to jest. Jest mięso. Dobra. W końcu. Teraz sobie inne zrobię. Piszcie w komentarzu, czy też kiedyś graliście na takich teksturach. Bo to naprawdę fajnie wygląda. W ogóle to jest sadzonka do dżunglowego drzewa. Też wam pokażę, jak tak normalnie wygląda, bo pewnie nie widać. No nie, nie mam kilofa. Zniszczę to kiedyś. Rok później, pięć lat później. Tak ona wygląda i to jest sadzonka, sadzonka dżunglowa. Dziwne. Powinna, powinien to być jakiś... Nie wiem co. Jakiś ogień to powinien być. Ogień na patyku. Oczywiście mi nie chodzi o pochodnie, bo pochodnia wygląda, no tak. No. I nie wiem, do czego jest to miejsce. Napiszcie mi w komentarzu, po co jest to miejsce. Czy to jest tylko dla totemu, czy dlaczego? Ty, bo ja wykorzystałem cały węgiel na przepalanie jakichś trzech rzeczy głupich. Rybka. Rybka. O, sadzonka. Do czego to jest? Ja nie wiem, do czego to jest. Abym chciał wiedzieć. Bo my mi się to przydało. Dobra.
Cyk. Nie. Dobra, mi się już to nie zrobi na pewno. Dlaczego? O, o nie, widać tego pada. Światło się na nim odbija. Heh. Co to w ogóle jest? Stek. Steka. Skóra też bardzo fajnie wygląda. Tak wygląda skóra. Fajnie dosyć. Muszę zrobić tak, żeby nie było tak, tylko żeby było tak. No nie. Znowu. O nie, nie miałem tutaj pochodni. I też tutaj nie było pochodni. A, kilof. Gubię się. W kolejnym odcinku zrobię. Albo nawet jeszcze w tym zrobię. Nie, w tym nie zrobię, bo będzie za długi. Bo na razie trwa i tak tylko osiem minut prawie. siedem minut i pięćdziesiąt sekund. A nie ma trwać godziny. Tylko dziesięć minut. To w kolejnym odcinku, który pojawi też się zaraz. Bo jak nagrywam, to od razu nagrywam pełno odcinków zamiast jeden na dwa dni. I potem później nie wiem, co nagrywać. Jakby się zrobił dzień, to by było fajnie. Jest dzień. Jest. Co to? Krowy! Idę sobie szybko zrobić miecz. I idę do nich. Tylko bierz tego patyka. Okej. O! Tutaj właśnie te szczakie są. To wszystko to są te kwiatki. No, jakie słodziutkie krowy.
Kura! Jakie jajko! Dzięki za jajko, kura. Dobra, jedzenie mi potrzebne. Dzięki. W ogóle mam dwa jajka. To gdzieś właśnie podniosłem. Jakie fajne! Co to jest? Co? Świnia! Jaka słodka świnia. Ej, aniołki jakieś. Ha? No to fajnie. Owca. O, właśnie tak wygląda węgiel. A to nie wiem, co to jest. To są... Liany to są! Dlaczego? Wioska. Widzę wioskę. W kolejnym odcinku pójdę zwiedzić wioskę. O nie, odcinek trwa dziesięć minut. Więc zaraz się skończy. W tym samym miejscu zacznie się kolejny odcinek, co będę teraz stać, jak zabiję tą świnię. Jest. Dobra, więc nara, odcinek się kończy. Więc cześć.